Dziś na kanale o technologii dowód na to, że smartfony wcale nie przestały się rozwijać. Bardzo często zarówno recenzenci, jak i użytkownicy narzekają, że z roku na rok w tych smartfonach to już nic się nie zmienia, że to odgrzewane kotlety, że tak naprawdę zatrzymaliśmy się w innowacji, a jak przyjrzymy się bliżej, to jest to nieprawda, bo zmiany, chociaż może nie są już tak widoczne jak jeszcze kilka lat temu, to zachodzą i są bardzo istotne. I o tym, jak zmieniły się smartfony na przestrzeni zaledwie niespełna dwóch lat, opowiem wam na przykładzie Huawei Mate X sześć i porównam go do Huawei Mate X trzy, ponieważ Huawei jest partnerem dzisiejszego odcinka. Od premiery tego smartfona, czyli Huawei Mate X trzy, minęły już blisko dwa lata, a mimo to ten telefon nie zestarzał się ani o jotę. Ten telefon w zasadzie już w chwili premiery wyprzedzał swoje czasy, a na pewno wyprzedzał znakomitą większość smartfonów składanych na rynku. No i co? Już wtedy wydawało się, że niewiele tu można ulepszyć, a jednak potem ukazał się Huawei Mate X sześć i pokazał, że zmian można było wprowadzić naprawdę sporo, więc przyjrzyjmy im się po kolei i zobaczmy, co się zmieniło. Najważniejsza różnica to oczywiście konstrukcja, choć na pierwszy rzut oka można by było tego nie poznać, bo zmiany są naprawdę subtelne. Ale Huawei Mate X sześć został odchudzony o blisko milimetr, gdy jest złożony. Ten telefon ma raptem cztery przecinek sześć milimetra, gdy go rozłożymy. Huawei Mate X trzy miał bodajże pięć przecinek trzy milimetra, czyli już był mega, mega smukły, na pewno smuklejszy od tego, a i tak udało się go odchudzić. Mało tego, choć udało się odchudzić konstrukcję, to jest ona wytrzymalsza, jest ona sztywniejsza, ma też na froncie nową generację szkła Kunlun Glass, co jest bardzo istotne w smartfonie rozkładanym, ponieważ kiedy rozłożymy ten telefon i chcemy go na przykład położyć w ten sposób, to jak sami widzicie, kładziemy go właśnie na zewnętrznym wyświetlaczu. Ja używam tego telefonu już prawie dwa miesiące, a tu nie ma ani jednej ryski. Zresztą to samo mogę powiedzieć o Huawei Mate X trzy, w którym po dwóch latach w zasadzie ze świecą szukać jakiegokolwiek uszkodzenia. Huawei Mate X sześć też delikatnie urósł, mimo tego, że obrys jest tylko nieznacznie większy, to obydwa wyświetlacze urosły i urósł nam też akumulator, mimo tego, że konstrukcja jest smuklejsza niż była do tej pory, to w Huawei Mate X trzy mieliśmy cztery tysiące osiemset miliamperogodzin, a w Huawei Mate X sześć mamy pięć tysięcy sto dziesięć miliamperogodzin i nadal mamy takie same szybkie ładowanie sześćdziesiąt sześć watów przewodowo i pięćdziesiąt watów bezprzewodowo. A jest to możliwe dzięki zastosowaniu nowej technologii ogniw krzemowo-węglowych, o których zrobiliśmy osobny odcinek. To jest prawdziwa rewolucja w smartfonach, która niejako przechodzi niezauważona, a jest to naprawdę no, wielki deal, bo możemy zmieścić bardzo duże akumulatory w bardzo smukłych urządzeniach. Na tym zmiany się nie kończą. Zrobiliśmy też osobny odcinek o nowym kodeku audio L dwa H C cztery zero, który wykorzystuje łączność Nearlink.
Jego również nie było w Mate X trzy, za to jest w Mate X sześć i gwarantuje najwyższą możliwą jakość przesyłania audio bezprzewodowo. No i z rzeczy, na które ja bardzo zwracam uwagę, to asymetryczne głośniki. W Mate X trzy mieliśmy głośniki z jednej i z drugiej strony na tej samej połówce. Tutaj jeden głośnik jest na jednej połówce, a drugi głośnik na drugiej połówce. Dzięki temu, niezależnie od tego, w jaki sposób trzymamy telefon, te głośniki grają równomiernie. To jest bardzo drobna zmiana, ale zmiana na bardzo duży plus. Miłym dodatkiem jest też etui w zestawie, które teraz ma wbudowaną stopkę, którą możemy obracać, więc jeżeli chcemy sobie obejrzeć jakieś anime czy poczytać książkę, to możemy sobie wygodnie oprzeć ten telefon i nie musimy dopłacać do dodatkowego akcesorium. Niemniej istotne są funkcje software'owe, bo pamiętajmy, że choć hardware rozwija się wolniej, to software rozwija się naprawdę szybko i producenci cały czas dokładają nowe funkcje. W Huawei Mate X sześć widać to zwłaszcza jeżeli chodzi o wielozadaniowość. Mamy nowe funkcje dzielenia ekranu, nowe funkcje szybkiego przełączania się między aplikacjami. To są rzeczy, które pozwalają nam wykorzystać ten duży, rozkładany ekran chyba w najlepszym stopniu, jaki jest dostępny wśród składanych smartfonów. I tego dwa lata temu w Mate X trzy nie było, choć personalnie mam nadzieję, że te funkcje akurat Mate X trzy dostanie drogą aktualizacji, bo sprzętowo, jak mówiłem, ten sprzęt wcale się nie zestarzał, a software'owo można go zaktualizować o nowe funkcje. Trzymając się software'u, Huawei nadal rozwija obsługę usług Google'a, oczywiście wiemy, jak to wygląda, ale działa tutaj niemal wszystko, na co możemy liczyć. Nie mamy tylko płatności, Android Auto nie zawsze działa i nie działa asystent Google'a. Cała reszta usług Google jest tutaj obecna w zasadzie bez większego kombinowania, także jeżeli ktoś chce używać Huawei'a na co dzień, to jest to możliwe. No i zmiana chyba największa, czyli aparat. Już Huawei Mate X trzy miał aparat, który zawstydzał każdego składaka na rynku i do dzisiaj zawstydza większość. Tymczasem Huawei Mate X sześć ma aparat z absolutnej czołówki fotograficznej, nie tylko w składanych smartfonach, ale po prostu w smartfonach. Gdybym miał wymienić takie trzy najważniejsze zmiany, to pierwszą byłoby oczywiście przetwarzanie obrazu przez software. Tutaj znacząco poprawił się zwłaszcza tryb nocny, poprawiła się jakość stabilizacji cyfrowej. Widać, że mamy tu do czynienia z nowym procesorem, nowymi algorytmami, jest to zmiana na duży plus, ale zaszły też dwie fajne zmiany fizyczne. Pierwsza z nich to fizyczna przysłona dla głównego aparatu. Mamy tutaj regulację od f jeden cztery do f cztery zero, co pozwala nam uzyskać naturalną głębię ostrości. Te zdjęcia nie wyglądają jak ze smartfona. Druga fajna zmiana to obiektyw makro zintegrowany z obiektywem telefoto. Obiektyw telefoto ma tutaj ekwiwalent dziewięćdziesiąt milimetrów, czyli tak jak profesjonalne obiektywy makro, a ponadto mamy też zaimplementowany tryb Focus Stacking. Na temat Huawei Mate X sześć i jego aparatu oczywiście znajdziecie pełne wideo na kanale o technologii i tam wchodzę w te wszystkie aspekty w detalach, tam też możecie zobaczyć więcej sampli. No ale dość powiedzieć, że Huawei Mate X sześć ma najbardziej użyteczny tryb makro ze wszystkich smartfonów. Tutaj w ogóle nie ma konkurencji. I mimo tej długiej litanii zmian, Huawei Mate X sześć zadebiutował w Polsce w cenie o dwa tysiące złotych niższej niż Huawei Mate X trzy, bo kiedy Huawei Mate X trzy debiutował, on kosztował dziesięć tysięcy złotych. Teraz płacimy siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, co oczywiście jest kwotą wysoką, ale bardzo zbliżoną do innych konkurencyjnych składaków, więc no da się przeżyć. W tym momencie warto też wspomnieć, że jeżeli zdecydujecie się na zakup Huawei Mate X sześć przed drugiego marca, to możecie odebrać gratis zegarek Huawei Watch G T cztery w wersji Active lub w wersji Classic. I co? I to już chyba było wszystko, co miałem do powiedzenia wam w tym materiale. Widać wyraźnie, że mimo tego, że ten rozwój technologii, no zwolnił, nie ma co się oszukiwać, zawsze dochodzimy w pewnym momencie rozwoju technologii do takiej ściany, gdzie wszystko zaczyna zwalniać, ale naprawdę nie można powiedzieć, że tego rozwoju nie ma, bo ten rozwój jest, jest bardziej subtelny, ale nadal jest istotny. Huawei Mate X sześć to też jest taki ciekawy przykład tego, że może już naprawdę czas, żeby te flagowce wychodziły co dwa lata, bo zobaczcie, między tymi telefonami są właśnie dwa lata różnicy. Huawei nie spieszył się, żeby wypuścić po dwunastu miesiącach następcę. Dostaliśmy go znacznie później, ale za to dostaliśmy produkt znacznie bardziej dopracowany, rozwinięty i to nawet w tych obszarach, które wydawałoby się, że nie wymagają ulepszenia, a mimo to udało się tutaj wiele rzeczy usprawnić. Także no inni producenci powinni brać przykład, że naprawdę może lepiej jest troszeczkę zwolnić, bo rynek, mam wrażenie, ma ogromny przesyt nowości. Właśnie chyba wszyscy się zgodzimy co do tego, że zdecydowanie lepiej, żebyśmy nie dostawali co roku odgrzewanych kotletów, ale przeczekali ten kolejny rok i dostali coś naprawdę świeżego. No i co? Dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie, czy zgadzacie się, że smartfony powinny wychodzić co dwa lata. Jak już będziecie w komentarzach, to dajcie nam łapkę w górę, subskrybujcie kanał o technologii, kliknijcie dzwoneczek, no i zostało nam już tylko nasze klasyczne badanie statystyczne i może niech dzisiejszym hasłem odcinka będą po prostu zmiany. Wpiszcie hasło zmiany w komentarzu, a ja będę wiedział, że obejrzeliście ten film w całości. Tymczasem do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale o technologii, na kanale o domu i do usłyszenia w podcaście o technologii. Cześć!